Siema, siema, z tej strony Sklejek. Dzisiaj polecimy ze zbiciem 15 tysięcy pucharków na moim głównym koncie PanSzymon. No, teraz bym powbijał. I szczerze powiedziawszy, już mi się powoli tak jakby skończyli zadymiarze. Na razie mam emeryturę taką na 20 randze, 21. I tylko na niej mi została do wbicia na 20. I dzisiaj chciałbym się postarać, żeby trafić z tego megaboxa chociaż Kiełka, albo Kruka, Leona lub Spike'a lub któregoś z albo Gale, albo Surge. Cieszyłbym się z każdej postaci, więc co przedłużać? Nie będę nic mówił. Zaczynajmy tą gierkę. Nie wiem, może idealnie styknie, że Nani wbije na 20 i idealnie 500, nie 500 pucharków, tylko 15 tysięcy. Więc może się uda, ale nie wiem. Tam jest kruczek. Chodź do mnie, a nie tu, tam uciekasz. Ze megaboxa masz wypaść. Cieszyłbym się na serio, obym się wydał normalnie i obym nie mówił, tylko bym krzyczał, że tak powiem, na widok legendy. 15 tysięcy to nie jest jakiś duży osiąg, czy sukces w tym, bo najlepszy to by był, nie wiem, 20, 30, ale tu już tam nie mówiąc o tych, bo to by był wyczyn. Okej. Wyjść. Dobra, na razie się skupiam tak na grze, ale jest nadal 5 drużyn, więc słabo, ale dobra. No, kolejny tik, jak ja nie lubię tików. Bo tik, on rzuca te bomby i on jest natrętny, ale Dynamike, uśmieszek, uśmieszek. Jedziemy z tym botem, a co tam. Ciekawe jakiego Master Power, czy skacze, czy właśnie ten, coś tam rozwala, czy jakoś tak. Dobra, już ci pomogłem. O gościu, o gościu malinowy. Jej, i a nie hums, o jasny cias. Dobra, ja mam pomysł. Koniec z tobą, tik. O, żem trafił. Pięknie, to było piękne trafienie. A, idzie, łatwo pójdzie. No, tak jak żem powiedział.
Czekaj, czy ja wiedziałem, że tu tik będzie. Win 19 Power Cubesów. O nie, nie styknie. 90 ile? 2. Uuu, wina bym musiał strzelić. Wygraną, dobra. Dawaj, dawaj, ziomuś. Bo bym musiał... O nie, jakby to... <laughs> O nie, dobra. O, jeden gracz, tylko ja chyba. O, już 10, jak szybko. O ja cię, ale... O, ten DJ Frank. Wjeżdża DJ Frank. Rozbijemy bank. Chciałem zarapować, a nie... O ja, o ja, o ja, ale bym go zabił. Blisko było, ale tak daleko. <laughs> No ja to na spokojnie tak gram, bo jak... Nie pokazywałem, jak wbijałem 14 tysięcy. Chyba. Więc, o, mamy dwóch super atak. O, jak idealnie, nie? Chłopca porobił. Myślę, że ten gagatek może być nasz. Ale tamten gagatek bit już nie. 8 bit. Ta Bibi wątpię, że pójdzie, ale ten pokój już denerwuje. O nie, ojej, ojeju. Szczerze? To nie wierzę. Ale szczerze to powiem, że... Dobra, kita. Luta. O nie, o. Błagam drugie miejsce. Pierwsze, co ja mówię. Ty, ale to będzie problem. No nie wierzę. Idź se. Dobra, ci się tam pozabijają coś jeszcze. No, coś czułem. Bibi wjeżdża, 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 wjeżdża. I dzisiaj wyjeżdża już, nie? Z tego. Ty jeszcze nie? Ocie babka. Ocie babuniu. Z czego z ulta? O jacie, oni się tam sami powybijają. Z czego z ulta? No dawaj, dawaj, dawaj. Jej! I bit nie będzie taki łatwy do pokonania, chociaż.
Mamy to. Mamy to. 20 ranga na Nani. I co? I 15 tysięcy. 15 tysięcy i jeden. No ale to coś czuję, że nic nie będzie. 7! 7 przedmiotów! 7 przedmiotów z Megaboxa. Ludzie, ja jestem chory. Powiedziałem, że nic nie będzie. Jejku! Błagam, żeby to nie były Star Powery. 9 punktów do B. 11 do Jackie. 20 do Ems. 20 do Daryla. 33 do Barleya, uwaga. Aj, aj, aj. Jasny gwint, Star Power i gadżet. Aj, aj, aj. No ale ten lepszy Star Power, dobry. Aj, ale emocje podskoczyły. Myślałem. A trudno się mówi. 15 tysięcy wbite. Wszystkie po 29 zadymiarzy na 500 pucharkach. Wbite. Ale może jest jakaś oznaka? Za 15 to miałem, to mam ustawioną, więc oki. A mógł być Kiełek, mógł być Mortis, mogła być Tara, mógł być Spike, Kruk, Leon, Sandy, Gale i Surge. Ja bym właśnie chciał, jakbym miał mieć 37 postaci, to bym ostatnią postacią jakąś chciał trafić, to jest Mortis, bo on idzie grać, ale ja nie umiem Mortisem, więc niestety, a idź. Trochę skopałem, że tak powiem. Myślałem, że będzie tutaj postać, ale nie była postaci. Kupię są monety, żeby mieć zaś do Jessie. Aj, 7 po... Aj, szkoda, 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 ale... No chociaż Star Power, nie? Ale bym się cieszył, jakby na przykład, no mówię, postać by była lepsza na tym odcinku niż jakieś tam gadżety, Star Power, ale to nic. Więc dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Siema.